Siema, siema, witam was w nowym odcinku LEGO Miasta. Dzisiaj kontynuujemy rozbudowę chodników. Jak wiecie już z miniatury filmu, głównym daniem dzisiaj będzie kładka, ale żeby tą kładkę wybudować, będziemy musieli tutaj nieco przerobić nasz chodnik frontowy i od tego zaczniemy. Jak już zapewne się domyśliliście, nasza kładka będzie w tym miejscu. Dlaczego tutaj? No przede wszystkim głównie dlatego, że tylko tu jest miejsce, a po drugie, jeżeli ten projekt wypali, to teoretycznie mógłbym tą kładkę pociągnąć tam za drugą jezdnię, ale to wszystko zależy od tego, czy to się uda. Ja początkowo byłem mega zajawiony tym pomysłem, pomysłem, który podsunęli mi moi współpracownicy, dzięki chłopaki, ale teraz zaczynam się trochę obawiać, czy to wyjdzie, nie jestem pewien, czy starczy mi klocków, ale no musimy spróbować, jeżeli nie wyjdzie, no to przynajmniej będziecie mieli ze mnie bekę.
Muszę wam powiedzieć, że jest to dużo trudniejsze niż myślałem. Głównie dlatego, że oprócz wyglądu trzeba się tutaj skupiać na tym, żeby to wszystko sensownie się trzymało, ale to jest spoko, bo można się poczuć trochę jak inżynier. Ja nie jestem zbyt dobry w takie rzeczy, dlatego jest spora szansa, że będę tutaj wielokrotnie rozkładał to, co przed chwilą zbudowałem. Mam nadzieję, że was to nie zanudzi. Mamy pierwsze schody, jestem póki co zadowolony, chociaż naprawdę nie spodziewałem się, że będzie przy tym aż tyle roboty. Tak, w ogóle to planowałem zupełnie inną konstrukcję, chciałem ją zrobić bardziej drewnianą, że tak powiem, ale przy pierwszych przymiarkach skapnąłem się, że mam za mało klocków, więc musiałem awaryjnie coś wymyśleć. Stąd taka koncepcja z tymi szarymi slopami, bo jak wiecie, tego rodzaju klocków mam zawsze najwięcej.
Strasznie powoli to idzie, nie do końca wiem dlaczego, chyba dlatego po prostu, że tego typu budowle trzeba przemyśleć najpierw. Ja robię to jak zwykle na YOLO i uwierzcie mi, spędziłem nad tym ładnych kilka godzin, wy zobaczycie to w skrócie kilkunastominutowym, ale było przy tym masakrycznie dużo roboty. <laughs> Zwłaszcza, że tak jak wspominałem, no część rzeczy tutaj demontuję. Jak widzieliście, początkowo budowałem ten etap wyżej trochę inaczej, ale ostatecznie stwierdziłem, że zbuduję tutaj schody, bo to rozwiązanie z plate'em pod skosem nie spodobało mi się z uwagi na łączenie przy barierkach. Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, ale nic lepszego nie wymyśliłem.
Wiem, wiem, na pewno się zastanawiacie, dlaczego ja to w kółko składam i rozkładam. Po prostu staram się, żeby to zbudować jak najsolidniejsze, żeby to wszystko się dobrze trzymało, a jednocześnie, żebym nie zużył jakiejś masakrycznej ilości klocków. Do tego musi mieć to odpowiednią długość. Pewnie mój błąd, że nie zbudowałem tego osobno na jakimś stabilnym podłożu i buduję to w powietrzu, ale no już jak tak zacząłem, to muszę tak skończyć. <laughs> Idzie to wolno, naprawdę wolno, ale do przodu myślę, że nie będzie źle. Początkowo chciałem, żeby kładka była symetryczna, ale niestety nie zmieściłaby mi się ona tutaj. A zależało mi też na tym, żeby faktycznie mogły pod nią przejechać pojazdy i to takie wyższe. Postawiłem na realizm, nie tak jak przy <laughs> budowie Lego Portu. Więc no, żeby to wszystko zmieścić i, że tak powiem, wyhamować z tym pomostem, musiałem go tak zawinąć. Myślę, że nie wyszło to źle. Oczywiście czekam na wasze opinie.
No dobra, i kładka ukończona. Ciekaw jestem y, waszej opinii, bo moim zdaniem jest ok. Mogłoby być lepiej, na przykład gdybym zamiast tego ciemnoszarego koloru użył takiego bardziej czerwonego, żeby to się bardziej odróżniało od ulic. Tak to się odrobinę zlewa, ale musiałbym naprawdę dużo pieniędzy na to wydać, bo slopy w rzadszym kolorze wcale nie są takie tanie. Być może dałoby radę jeszcze tutaj dodać trochę detali, ale ja naprawdę nie mam już czasu. <laughs> Muszę jeszcze tylko trochę uprzątnąć ten chodnik i choć zostało mi jeszcze sporo części, wiem, że nie wykorzystam dzisiaj wszystkich, bo jeżeli miałbym to zrobić, to nie zdążyłbym z odcinkiem na niedzielę.
Mamy to. Jak widzieliście, zrezygnowałem z tej roślinności przy torach. Myślę, że lepiej będzie po prostu poszerzyć ten chodnik, ale też nie chcę go poszerzać do końca, bo wydaje mi się, że tu powinna być jakaś barierka. Ale to sobie zbudujemy już w następnym odcinku o chodnikach, bo tak jak mówiłem, mam jeszcze klocki, ale nie mam czasu. <laughs> Jak chcecie, możemy robić częściej odcinki o chodnikach, możemy je robić regularnie. Zostawcie komentarz z waszą opinią. W tym tygodniu wybieraliśmy imię dla któregoś ze zwierzątek podwodnych bądź kapitana. Wybrałem propozycję imienia dla rekina Młota, Młotysław od użytkownika frasta kropka p l. Gratuluję. A nową postacią w mieście będzie dzieciak ze skrzypcami z dwudziestej pierwszej serii minifigurek. Bardzo fajny ludzik. Myślę, że kojarzycie tą minifigurkę, więc nie będę wam tutaj jej specjalnie pokazywał. Wymyślcie mu imię. I to wszystko na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę. Jeżeli nie chcecie przegapić odcinków kolejnych, no to zostawcie subskrypcję. Jeżeli chcecie nawiązać jakiś kontakt, wbijcie na Discorda. Do zobaczenia we wtorek na odcinku vlogowym i za tydzień w kolejnym odcinku Lego Miasta. Dzięki, na razie, cześć.